Na tym filmiku pokażę Wam, w jak prosty sposób można wymówić te niemieckie umlauty, z którymi tak dużo osób ma problem. Zasada jest mniej więcej taka. A umlaut czytamy jak polskie E. Właśnie tu niemieckie. To jest właśnie niemieckie A umlaut E. Niemieckie O umlaut czytamy jak polskie Y. Właśnie umlaut T. Właśnie tę literkę wymawiamy, gdy widzimy niemieckie O umlaut. Oczywiście ja tu mówię w dużym takim uproszczeniu. Natomiast dźwięk przy wymawianiu U umlaut wygląda w ten oto sposób. U. Jak otrzymać ten dźwięk właśnie U? Otóż przy zaokrąglonych ustach, a zaokrąglone usta otrzymujemy, gdy wymawiamy samogłoskę U. Spróbujcie teraz wraz ze mną wymówić samogłoskę U, a jeżeli macie lusterko obok siebie, to zerknijcie w nie i zobaczycie, że usta przy wymawianiu samogłoski U tworzą taki okrągły kształt. I w tym momencie spróbujcie, nie zmieniając kształtu ust, wypowiedzieć samogłoskę I. Otrzymacie właśnie U umlaut. U. Tak? Spróbujcie najpierw powiedzieć U i teraz, mając usta zaokrąglone, spróbujcie powiedzieć I. U. Ok, mamy tutaj kilka zdań, w których zamieściłem U niemieckie umlauty. Mamy tutaj O umlaut, mamy A umlaut i mamy U umlaut. Czytamy to. Das schöne Mädchen ist sehr müde. Tak? Widzimy tutaj jest to müde. Das schöne Mädchen ist sehr müde. Tak? Ta piękna dziewczyna jest bardzo zmęczona. Teraz mamy znowu A umlaut, O umlaut i U umlaut. Już bez względu na to, co znaczy to zdanie, czytamy je. Die Ärztin tröstet zwei Brüder. Die Ärztin tröstet zwei Brüder. No i kolejne zdanie. Mamy, widzimy O umlaut, A umlaut i U umlaut. Jak to czytamy? Wir möchten nächstes Jahr in die Türkei fahren. Wir möchten nächstes Jahr in die Türkei fahren. Wir möchten nächstes Jahr in die Türkei fahren. Musicie to po prostu przećwiczyć. Z mojej strony to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Dziękuję za uwagę i na razie. Cześć.